Siemano, z tej strony Tv Fyfon, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z tej niesamowitej gry o nazwie Subnautica. Jak widzicie, przed nami jest ogromny wrak Aurory, czyli tego ogromnego statku, którym przybyliśmy na tą planetę. No, jak widzicie, się rozbił, no i tutaj się cały czas pali. No i a propos Aurory, PDA przysłał mi taki komunikat, którego zaraz wam tutaj przeczytam. Więc tak, uwaga! Postępująca degradacja rdzenia napędowego Aurory może doprowadzić do eksplozji kwantowej. Kontynuuj obserwację. No więc, moi drodzy widzowie, najprawdopodobniej ten statek wybuchnie. I ja nie wiem, troszeczkę się obawiam, bo ja nie wiem, kiedy on dokładnie wybuchnie. Najprawdopodobniej PDA mi wysłała ostrzeżenie. Ale no cóż, nie wiem, czy to nie dojdzie jakby przez ten wybuch do uszkodzenia mojej kapsuły numer 5. I która się... Zaraz. Lifeboat 5, tak to się nazywa, okej. W ogóle pokażę wam, co takiego zrobiłem też między odcinkami. No więc tak, zdobyłem parę surowców, na przykład tutaj tytan, trochę więcej i w ogóle miedzi, gdyż po drodze jak wracałem jakby od tamtej drugiej kapsuły, od dwójki bodajże to była dwójka, i to natknąłem na taką tubę koralową ogromną, gdzie zebrałem dużo potrzebnych surowców, więc no to jest bardzo fajnie. W ogóle tutaj mi się pojawił jakiś kompas. Dobra, tak swoją drogą, chcę w dzisiejszym odcinku zrobić sigla. Tak, moi drodzy widzowie, sigla. Dlatego właśnie mam tutaj dużo miedzi przy sobie i go sobie zrobimy. Więc tak, potrzebujemy do niego baterii. Tak, jedną baterię to... Chociaż nie wiem, tu jest bateria. To od razu ją sobie zrobimy. Miedziany przewód też sobie zrobimy. Co tutaj jeszcze? Smar. To też sobie zrobimy. No i cóż.
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
Smar jest niezbędny przy budowie pojazdów i elektrowni. Okej. A propos pojazdów. No i moi drodzy widzowie, mamy Sigla.
Seaglide will increase your effective exploration range.
Seaglide.
For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest lifeboat or habitat.
Największy, dla własnego bezpieczeństwa spakuj zapasy na dłuższą podróż i nigdy nie oddalaj się na więcej niż 5 km od najbliższej kapsuły ratunkowej. Na 5 km. W sensie... Ja nie wiem, czy przypadkiem nie 4 km od tego już jest jakby kraniec mapy, więc nie wiem, o co jej chodzi, ale no cóż, w ogóle nigdy nie byliśmy na krańcu mapy, moi drodzy widzowie. Musimy to zwiedzić. Gdyż no, mam plan na taki odcinek, ale nie teraz. Ogólnie jeszcze kolejnym planem na dzisiejszy odcinek jest taki oto... Gdzie to jest?
O. Konstruktor baz. I którego nie wiem, czy ja w dzisiejszym odcinku mi się uda to zrobić, ale przenośna konsola pojazdów, żeby zbudować łódź podwodną. Tak, to będzie nam potrzebne i musimy najpierw do niej zeskanować części. Ogólnie od razu przeniosę tutaj tego Seamotha. O, dobra. I płyniemy. Dobra. I sprawdzimy, czy tutaj coś jest w ogóle pod wodą. Tutaj, bo najczęściej te skrzynki, bo szukamy takich białych skrzynek, w których są jakby części do skanowania tego, jak, że tak to ujmę, no tej konsoli pojazdów po prostu. No, bo jak wiecie, bez tej konsoli to nie można tej łodzi podwodnej zrobić. Więc sobie tutaj trochę poeksplorujemy przy okazji. W ogóle patrzcie, co tu jest. Dobra, będę miał na drugi... Dobra, ołów mam, dobra. To i...
Seek fluid intake.
O! A ja nie mam wody. O! Coś tutaj... Właśnie muszę uważać na stalkery, moi drodzy widzowie. Gdyż tutaj w tym biomie są takie niefajne gostki, jak już wam mówiłem w poprzednim odcinku. I one mogą mnie zaatakować. No i niefajnie by było. Dobra. Zjem tą rybę. Nie! Nie! Ja chciałem ją zjeść! Dobra, nieważne. Surowej nie da się zjeść. Chyba. No ale dobra. Płyniemy. Szukamy tego niesamowitego, tego jakby tych części do tego w ogóle tej konsoli pojazdów. O, w ogóle patrzcie, to jest taka roślina, która umie tlen robić, patrzcie. O. I mi się tlen podładował. No. Wszędzie tylko zielona trawa. O, tu jest coś. Co to jest? A, to sigla. Dobra, to będę miał chociaż na...
30 seconds.
Będę miał chociaż na tytan. Dobra, wynurzę się, bo potrzebuję powietrza nabrać. W ogóle patrzcie, co tu jest. Tu jest jakiś biom inny. Dobra. Nurkujemy tutaj i skanujemy. Co to jest? Fragment sterowni skanującej. Dobra, bierzemy to. Robimy skan. O! Musimy jeszcze dwa takie zeskanować.
Integrating new PDA data.
Dobra. Teraz płyniemy do drugiego. Co tutaj w środku jest? Palnik laserowy. Bierzemy. No i też muszę trochę poszukać tego więcej. Wow, to jest w ogóle... To jest taki... O nie! O, o! Czy on do mnie płynie?
O boj! Moi drodzy widzowie, to jest niefajny gostek. Bardzo niefajny gostek. To jest tak zwany rekin piaskowy. On jest bardzo agresywny. On jest jeszcze, moi drodzy widzowie, bardziej agresywny od tych stalkerów. Dobra, nurkujemy. Nie chcę tutaj już przebywać na tym biomie, dlatego... O, już mam na zestaw elektryczny swoją drogą. I płyniemy tutaj, szukamy... O, tu jest w końcu skrzyneczka. I co to jest? Jest! Szukałem tego. Dobra. Jeszcze nam jedna została do zeskanowania. Już będziemy mieli całą. Dobra. Gdzie jest kolejna skrzynka z tym? Nie wiem. W ogóle patrzcie, jak to ładnie wygląda, te świecące silikon.
Seek fluid intake immediately.
O, dobra, płynę do bazy, moi drodzy widzowie. Widzimy się w bazie, bo muszę uzupełnić płyny. Więc, no cóż, zrobię krótkie cięcie. Dobrze, moi drodzy, witam was tutaj z powrotem. No i w ogóle przyszła mi jakaś wiadomość do radia, ale szybko się napiję tej wody. Dobra, dwie butelki może jak na razie wystarczą. Muszę sobie...
Vital signs stabilizing.
O, muszę sobie skraftować wodę. O. Okej, to sobie jeszcze to wypiję. Dobra. I słuchamy, co tutaj do radia nam przyszedło.
This is Ozzy from the cafeteria.
Tu Ozzy z kafeterii.
What the hell, guys?
Co się dzieje do cholery?
They didn't warn us this might happen.
Chłopaki, nie ostrzegali nas.
Our pod was almost crushed by the Seamoth bay on the way down.
Nasza kapsuła została prawie zgnieciona przez spadający bok Seamotha, a teraz wisi na krawędzi jakiegoś systemu jaskiń.
Now we're hanging on the edge of a cave system. This grim-looking snake thing's trying to get through the hull. Come get us already.
Dobra, co? Muszę to przeczytać.
Send your location uploaded to PDA.
O, w ogóle jakoś tu mi lokalizację wysłali. Co mi tutaj... Systemu jaskiń, a to groźne, wężopodobne coś próbuje się przegryźć przez kadłub. Ratujcie nas. O, moi drodzy widzowie, trafili chyba na jakiegoś ogromnego potwora, gdyż żeby się przegryźć przez kadłub, to musi być na serio jakiś mocarz. Więc dobra, nurkujemy sobie i płyniemy do tej lokalizacji. Kurczę, noc się w ogóle robi, patrzcie, więc troszeczkę będzie ciemno. No cóż, najwyraźniej tą ostatnią część tej kapsuły pojazdów, kapsuły pojazdów, co ja tutaj gadam, no tej, że tak to powiem, konsoli pojazdów, o. Zeskanujemy sobie, jak będziemy wracać z tego. No i oczywiście płyniemy na ten biom z tymi niefajnymi gostkami. O, on jest w ogóle tutaj dalej.
Co to jest? To w ogóle jest ten. Co? To jest fragment Seamotha? Tak. To sobie go zeskanujemy szybko.
30 seconds.
O, muszę się szybko wynurzyć. O nie! Zaatakowała mnie ta ryba niefajna. Bo tak, tutaj są dwa drapieżniki. Jest rekin piaskowy i ten. Jak on się nazywa? Kurde, zapomniałem jego nazwy. Zębacz, o, zębacz. Czyli ta czerwona mała ryba irytująca, która mi tutaj będzie gryźć. No to jest. Ale dobra. Mam na nią wywalone. Dobra, wezmę sobie złoto. Okej, mamy dane do PDA.
Integrating new PDA data.
Coś tutaj jeszcze jest? Chyba już nic. To wypływamy stąd. Tu w ogóle jest kolejne.
Congratulations, survivor. You exceeded your weekly exercise quotient by 500%.
Gratulacje, ocalał. Udało ci się przekroczyć swoją tygodniową dawkę ćwiczeń o 500%.
Data indicates that swimming was your favorite activity.
Dane wykazują, że pływanie było twoją ulubioną aktywnością.
Be sure to vary your routine for uniform muscle development.
Zróżnicuj swój wysiłek fizyczny. No właśnie. Pływanie było moją ulubioną, tak. No ale nie mam wyboru PDA, rozumiesz? Nie mam wyboru pływać, bo inaczej to ja bym tam zginął w tym. No cóż, i bym nie przeżywał takich przygód. Dobra. Wracamy przez ten biom, więc przy okazji poszukamy tego trzeciego kawałka, zeskanujemy i w końcu będziemy mieli no, konsolę pojazdów. W ogóle Seamoth, właśnie Seamoth, to co tam skanowaliśmy, to jest jakby ta łódź podwodna, którą chcę zbudować. Ona mi w znaczny sposób ułatwi przemieszczanie się po całej mapie. To jest złom? Tak, złom zwykły. To podniosę. Dobra. Muszę się wynurzyć. O, noc się robi. Kurczę, muszę tu uważać. O, właśnie. Bo teraz się ciemno robi i będzie trudniej widzieć wszystko, ale spokojnie zapaliłem tutaj sobie w Seamothie tą lampeczkę, więc będzie nam łatwo w miarę. Się nie w Seamothie, kurde, w Siglu. Nie, muszę się wynurzyć, bo tu jest za ciemno. Ewidentnie tutaj w tym miejscu jest za ciemno. I chcę mieć widoczność na wszystkie te ryby. Tak to widzę tylko przed siebie, jak mam włączoną tą latarkę, więc trochę mi tutaj w tym biomie jednak nie za wiele to pomogło. Dobra, 200 metrów od bazy jestem. O, i kolejna transmisja z radio mam. Kolejną transmisję. A, kurczę, gdzie to jest? Nie wiem.
Niech... O! Jest! Jest! Jest ostatnia skrzyneczka. Wyjmiemy to. Czy to jest puste? Moi drodzy, czy to jest pusta skrzynka właśnie? Tak, pusta skrzyneczka. Ale nas oszukali. Co to w ogóle za jakiś odgłos? Nie wiem, czy to słyszeliście. Ale straszne to było. No dobra, płyniemy do bazy. Już z konsolą pojazdów, nie wiem, sobie jakby poczekamy trochę. I cóż, jak będę miał ten trzeci kawałek, to później sobie jakby z tym jakby poradzimy sobie. Jak na razie są, wiecie, rzeczy ważne i ważniejsze. Bez tej łodzi jakby można dalej kontynuować fabułę, a no cóż, wiadomości w radiu przybywa. No i cóż, no trzeba tą grę jakoś tutaj przejść. Okej. Wchodzimy.
This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam.
Tu Avery Quinn ze statku handlowego Sunbeam.
Aurora, do you read?
Aurora, słyszysz?
Over. Nothing but vacuum.
Nic, tylko pustka.
These Alterra ships.
Te statki Altery, silniki im wysiadają, wysyłają sygnał SOS, oferują się im pomóc, a oni nie odpowiadają.
They run low on engine grease, send an SOS, nothing to help. Aurora, I'm out on the far side of the system.
Aurora, jestem na drugim końcu systemu.
It's going to take more than a week to reach your position.
Dotarcie do twojej pozycji zajmie mniej więcej tydzień.
Do you still need our assistance?
Czy nadal potrzebujesz naszej pomocy?
Over.
Odbiór.
I'll try them again tomorrow.
Spróbuję ponownie jutro. Cholerne umowy powodują, że tracimy zyski, załatwiając sprawy dla Altery.
Damn charters are going to have us blowing our credits running errands for Alterra. See what the long-range scans pick up in the meantime.
W międzyczasie zobaczymy, co wychwycą skanery. Dobra. Takie pierdu pierdu trochę. A ja muszę coś zjeść. Dobra. Dobrze. Dobra. Czyli praktycznie nic takiego tu nie było. Stąd chyba wszystko wziąłem, tak, to byłem na poprzednim odcinku. A w ogóle do odcinku mamy link w opisie poprzedniego. Kurczę, o. Tutaj są nie... O nie! Jak blisko był. Kurde, muszę tu uważać. No nie widzę nic. To jest złom. Zwykły, tak? Złom, dobra. Wiem, że mogę z niego zrobić tytan, ale jakby nie wiem, czy będę miał miejsce w ekwipunku na... Znaczy, to w ogóle jest bardzo dużo tego, a ja szukam... Chcę szybko znaleźć tą skrzynkę.
Ech, dobra, moi drodzy widzowie, znowu będę chyba tutaj musiał troszeczkę popływać, co mi zajmie trochę czasu. Więc, moi drodzy, bez odbioru i widzimy się, jak znajdę skrzyneczkę. Więc dobrze, moi drodzy, po jakimś czasie znalazłem w końcu tą skrzyneczkę i możemy ją sobie zeskanować. I wypływamy z tego upiornego miejsca. Dobra, płyniemy do bazy i kraftujemy to w końcu. Gdyż, no cóż, no czas najwyższy. Już prawie, nie wiem, 10 minut tutaj to wszystko skanuję. Dobra, ale w końcu nam się udało i płyniemy. W ogóle, dobra, znowu słońce wstaje. Ogólnie tutaj jest bardzo dużo tych fajnych roślinek, które te powietrze nam tutaj produkują. One ci, właśnie, nie wiem, czy je się da postawić, zabrać i gdzieś postawić, ale bardzo, bardzo ciekawe i przydatne. Okej. Dobrze. No więc tak, jest to. I potrzebujemy sztabkę tytanu, smar i ogniwo energetyczne. Ogniwo energetyczne, baterię i gumę silikonową. Dobra, mam na gumę silikonową, więc zaraz. Guma silikonowa jest. Co jeszcze? Czy potrzebny nam smar? Tak, smar jest nam potrzebny. Czy mam tutaj? Nie, niestety mam tylko samo pnącze wodorostów, ale zaraz. Jeszcze do ogniwa energetycznego potrzebne są jeszcze nam baterie. Tak, to płyniemy po baterie, moi drodzy. Gdzie są baterie? No więc tutaj są grzybki, żeby je zrobić. Musimy dwie baterie zrobić, to weźmiemy sobie 4 grzybki. I miedź. Miedzi mamy dużo, więc nice. Dobra. Mamy w ekwipunku miedź? Mamy. To robimy. Baterię. Jedna, druga. Ogniwo energetyczne. No. I teraz musimy smar, sztabkę tytanu. Właśnie. Wezmę sobie, upróżnię tutaj, schowam te rzeczy i wezmę sobie tytan. Czy to będzie już... Dobra, sztabka tytanu. To robimy sobie.
I został nam tylko smar.
Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state.
Uwaga! Lokalne odczyty promieniowania sugerują, że rdzeń napędowy Aurory osiągnął stan krytyczny.
Quantum detonation to occur within 2 hours.
Detonacja kwantowa nastąpi w ciągu 2 godzin. Moi drodzy widzowie, Aurora za chwilę wybuchnie. Więc cóż, musimy schować zaraz. A przy okazji zrobię sobie jeszcze przy okazji zrobię zestaw elektryczny. A propos konstruktora baz. I potrzebujemy jeszcze jednej baterii. A już nie mamy na jedną baterię. Dobra, to jeszcze grzybków potrzebujemy trochę i silikonu. Bo chcemy sobie zrobić te dwie rzeczy od razu. Dobra. Płyniemy. Bo ten konstruktor baz i te właśnie te rzeczy są jednymi właśnie z najważniejszych tutaj. Dobra, płyniemy z powrotem. Przerobię sobie od razu dwie te rzeczy na smar i będę miał dwa smary. Dobra, Aurora, za chwilę eksplodujesz, wiem, ale będę w mojej skromnej bazie. W mojej piąteczce. Dobra. No więc tak, smar. Jest smar. I przenośna konsola pojazdów. Dajesz? Tak, tak. Tworzy się, jejku, ale jak długo się to tworzy, patrzcie. Mamy. To teraz wychodzimy i musimy to upuścić. O. I mamy, patrzcie. Możemy wejść. Dobra, i teraz... Co? No recipes invincible. O co tu chodzi? No, przecież się bezpiąłem. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, nie wiem. Jeszcze chyba musi się naładować. Ale no cóż. Zaraz nurkujemy. I spróbuję... Zaraz, bo tutaj czy ja mam dużo na konstruktor baz. Zaraz, konstruktor baz był tu. Chip komputer... O, chip komputerowy. No baterię. Dobra, bateria jedna będzie. Chip komputer. O, no nie gadajcie. Dobra, muszę mieć znowu. Miedź. Miedziany przewód.
I jakby próbkę koralowca stołowego. Dobra, nie wiem gdzie... To tutaj pewnie jest. To sobie od razu go zetniemy. Nie wiem, czy to dwie próbki. Na wszelki wypadek wezmę dwie. <laughs> Chowamy się. I tworzymy chip komputerowy. Okej. Mamy O!
New blueprint acquired.
I mamy! Mamy! Mamy to! Mamy wszystkie rzeczy.
The Builder tool is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions.
Budowniczy zaprojektowany z myślą o tworzeniu baz zdolnych wytrzymać nawet najbardziej ekstremalne warunki. Dobra. W ogóle jakaś mi nowa rzecz przyszła do radia.
This is Officer Keen in Lifepod 19.
Tu oficer Kin z kapsuły ratunkowej 19.
The captain is gone.
Kapitan nie żyje. Przyjąłem dowodzenie.
I have assumed command. The last thing the captain did was give me coordinates for dry land.
Ostatnią rzeczą, jaką zrobił kapitan, to było dane mi współrzędnego lądu.
We regroup 1.5 kilometers southwest of the crash site. Stay together and good luck. This message will now repeat.
Czyli że oni wysłali mi współrzędne suchego lądu, moi drodzy widzowie.
Rendezvous coordinates corrupted. Transmission origin coordinates downloaded. Signal location uploaded to PDA.
No dobra. To nieźle. Okej, moi drodzy. Do tego miejsca udamy się już w następnym odcinku. Obecnie pokażę wam, co my tutaj zrobiliśmy, co nam się udało w ogóle zrobić. No więc tak. Udało nam się zrobić konstruktor baz oraz jeszcze Sigla. Seaglide'a w sensie. Dobra, znowu mi coś przyszło do radia. Dobra, co to jest?
Aurora, this is Sunbeam again.
To znowu Sunbeam. Właśnie wychwyciliśmy ogromne pole szczątków przy waszej lokalizacji.
We just picked up a massive debris field at I didn't know how bad it was, and how many of you.
Nie wiedziałem, że jest aż tak źle, że tak wielu z was. Nie wiedziałem.
I didn't know. We're now en route to your location.
Zmierzamy teraz w waszym kierunku. Zabierzemy was do domu.
We're gonna bring you home.
Sunbeam bez odbioru.
Sunbeam out. What else can I say? The only time I parked a rig this big on a rock that small was in VR, and I blew it.
Kiedy zaprojekt tak duży statek w tak małej skali, bo VR jeszcze
It's a bad option, you're right, but so are all the others.
go tego wykierszowałem. Ech, to jest taka zła opcja w tym momencie, że...
Seek fluid intake.
Okej, moi drodzy widzowie. Przylecą po nas. Mam nadzieję. I nas wywiozą z tej planety. A no cóż, jak na razie pozostaje nam tylko przetrwać. No więc cóż, to... Znowu coś przyszło. Ja chcę tu zakończyć odcinek, a to cały czas mi coś przychodzi.
This is Life Pod 6.
Tutaj kapsuła ratunkowa numer 6.
I have a passenger on board.
Na pokładzie mam pasażera, współrzędne załączone.
Coordinates attached. We landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous.
Wylądowaliśmy kilometr od miejsca katastrofy, lecz obszar między nami a miejscem spotkania jest napromieniowany.
Request immediate assistance. 6 out.
Prosimy o natychmiastowe wsparcie.
Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to data bank.
Okej, dobra. No, więc to już jest na tyle, moi drodzy widzowie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie i cześć! Puu!